Siemanko, dzisiaj będziemy testować tytana Mana Upgraded, czyli UTT. Dobra. I to zrobiłem grill lasera poza nagraniem. <clears throat> I też Goldipy poza nagraniem. <clears throat> Ale to już wam chyba mówiłem w poprzednim odcinku. Dobra. To no, na razie sobie gramy. Dajmy Santa. Santa Paus. Dobra, zaraz faremki będą na maksa. Będą nam farmić kasę. Jestem Scientist TV Manem. Wcale nie jestem moją postacią, tylko w prezentach. Gdyby nie Santa TV Man, to on by był ulepszony pół godziny. By gra się skończyła, a on by się ulepszył. I oczywiście gramy na Nightmare'a, bo nie będziemy się luzakować jak w poprzednim odcinku, że sobie gramy <clears throat> harda. Godlim. Harda. <sighs> Kurczę, jak glitch będzie, to będzie dupa. I dzisiaj jest w ogóle update w Tower Defense. Dobra. On tak buczy? I on jeszcze tym mieczem walczy. Ja nie podejdzie. Nubek. Nubek, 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 nubek. Le, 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 le. Nubek, nubek, nubek. Tym mieczem on tyle bije. Bo on chyba 50K. Aha, jeszcze ten blind toilet. O, ja raz na tej fali umarłem. Bo było tyle tych rzeczy. Że po prostu było you are dead. Na razie Cinema Godly się sprawuje dobrze, bo ja mam go od wczoraj. Znaczy nie, od przedwczoraj go mam. I bardzo się fajnie nim gra. I teraz będzie dźwięk?
I on bardzo fajnie atakuje, bo on chyba zbija. Tak, 50K. Aha! I on tym bije 100K? Dobra. Potężny cinema. Bardzo potężny cinema. Tak, on spowalniają, ten bije tyle. Nie no dobra, mnie już głowa boli od tego. Bez dźwięków jest tak cicho. <clears throat> Dobra. W sumie ja ze syną nigdy nie przegram. Chyba na Endlessie przegrałem na 70. Z jakimś randomem grałem. To też miał Godi, ale ważne, że to był Polak. To jest najważniejsze. Że to był Polak, a nie jakiś Rosjan. Kolejnego tu postawmy. Mnie nie interesuje za zasięg czy coś. Ale to będzie pogrom. Ja już to widzę. Dobra, postawmy sobie tylko. No nie śpij mi! To nie leżanka, żeby tu spać i leżeć. No gdzie ty go dźgniesz? Wy to widzieliście, że on go tu dźgnął? Elsa Sibaka, kurde, jest gościu. A jak chcecie Slendermana, to napiszcie w komentarzach. Jak chcecie Slendermana w Minecrafcie.
I zbieranie 10 karteczek. Dobra, security szmat toilet. Raz, dwa, trzy, giniesz ty. Ten bije tyle K, więc on jest tak potężny, ten cinema. To oni samym rdzeniem biją. Najwięcej. A ja już nie mówię o telewizorze, bo jak już włącza się telewizor, to jest a Picasso. To jest tak potężny. No, zaraz się w sumie skończył Ewik. No broń się od tych stunów, broń. Czemu to ja jakieś mini toaletki idą? O, za to się dużo hajsu dostaje. I one są jeszcze turet. I one są bardzo łatwe do pokonania, się z nich dostaje ultra dużo hajsu. Dobra, dawać. O, Cloud Toilet. Witam pana. Słabiaka. Aha. Gdzie ty się teleportujesz, ha? Ej, gościu. O Boże. Jak z jakimś bobasem. Kurde. Był się bił. Jest tak prosto. Jest tak prosto jak... Nie wiem. Laserów to... Co? Jak ty możesz spać? Ty, kurde, przy pracy... Ty śpisz? Ty myślisz... Da, bić scientista, no bij, dawaj! Large scientist toilet, bij go. Ale... Ja... To dopiero teraz zobaczyłem, że ten cinema jest taki wysoki. A to ten speaker i to ten kamera są niżsi od niego bardzo dużo. I też poza nagraniem mi wleciał <clears throat> Titan Speakerman upgraded. Jeszcze za 90 gemów kupiłem Tytana Cinnamona. Oczywiście zwykłego, nie upgraded. Ja jakby był upgraded, to by to nie była prawda.
I za to sobie wytradowałem Green Lasera. A Green Laser spawania jest ultra fajny. Co na Green Lasera? Miałem już go kiedyś, ale go wytradowałem i miałem go też, ale go wytradowałem za Godly. W tamtym odcinku widzieliście, że go za Godly wytradowałem. Jeszcze tam były dwa Clockmany. Flame Flower. Tyle tam było postaci, że ja nie zliczę. Kolejny do stawienia. No i ogólnie to jest bardzo prosto wygrać. Godly Cinnamon. Możesz zagrać na autoskipie, nic ci się nie stanie. Tylko że ja nie jestem jak kurde jakiś orangutan, że ja gram na autoskipie. Bo ja wolę grać bezpieczniej. I wygrać, a nie przegrać. Dobra. To czekamy. Tak można bez rdzenia. Dla mnie tak jest lepsze. Co tak mało tych toalet tu idzie? Przecież jest easy. Bigo! Aha. Nie no weź się. Nie rób sobie jaj. No i dupa. No nie. No nie, no proszę, błagam. Jak dam skipa? No zadziałaj, proszę. Proszę, zadziałaj. Postawię cinemę tu. Tu. Działaj. Działaj. No głupie toalety, kurde. Problemy z serwerami mają co 2 minuty. No co za gówno, no. Raz. Nasrać na kurde skibidi toalety. Jak mi... Jeszcze nie.